Skala. Skala jest fajna, jak się mało zarabia, albo jak się zarabia całkiem fajnie, ale ma się żonę, która nie zarabia, albo męża, który nie zarabia. O, męża, który nie zarabia. Eee, skala jest fajna, jak się rozlicza z dzieckiem. Lim... Słucham? Skala jest fajna, jak się zarabia samodzielnie mniej niż sto dwadzieścia tysięcy lub też yy, wspólnie razem z małżonkiem nie mamy przychodów większych niż dwieście czterdzieści. To skala jest fajna. Zwykle wychodzi taniej niż ryczałt. Ale tak samo wpisujemy sobie nasze przychody i koszty w kalkulator podatkowy, który jest na stronie e, szkolenia kropka skłodowscy kropka p l, kalkulator Nowego Ładu jest. E, natomiast skala ma ogromną wadę. Jak się przekracza te sto dwadzieścia tysięcy, podatek jest czterdzieści jeden pro-, czterdzieści dwa procent. czterdzieści dwa! Nie. trzydzieści dwa plus dziewięć, czterdzieści jeden. czterdzieści jeden procent. Ludzie. Prawie połowa. Masakra. Ale jak się zarabia do tych stu dwudziestu, jest taki jeden moment, jak ktoś wybierze skalę. My byliśmy zawsze wrogiem skali, bo wszystko było dobre i tam klient przyciął dwa trzy tysiące mniej, zapłacił za tym, że był na skali, do momentu, kiedy nie przekraczał progu. Jak przekraczał próg, to wszystko się nagle opłaca. Opłaca się kupić nowy samochód, no bo czterdzieści jeden procent tańszy jest. Rozumiecie Państwo? Nie e, dwadzieścia jeden, nie dziewięć, tylko czterdzieści jeden. No to jak my zrobimy raty balonowe w leasingu i wrzucimy mu sto tysięcy w koszty, to on jest czterdzieści jeden tysięcy do przodu. Go samochód kosztuje pięćdziesiąt dziewięć. No już. Dawaj pan drugi, nie? W związku z tym skala jest fajna, ale jest ryzykowna. Jak biznes pójdzie i zaczynacie się zbliżać do tego progu, biegiem trzeba lecieć do doradcy podatkowego, zmieniać formę prawną albo coś wymyślać, żeby to zmienić, bo nie można zmienić opodatkowania ze skali na liniowy w ciągu roku. Ja zrobiłem taki, chyba ze dwa razy taki film nagrałem, albo ze cztery, bo wybór formy opodatkowania jest na początku roku. Do dwudziestego lutego pani Karolina musi złożyć tam do Urzędu Skarbowego, że jest na takim, a nie innym podatku. Jak to się robi, nie wiem. Kiedyś wiedziałem, teraz nie wiem, ale wiem, kto wie, tak? U nas kierownik administracji, dyrektor administracji za to odpowiada, on składa właściwe druki. Eee, a powinno być odwrotnie. Pani Karolina powinna składać do dwudziestego lutego, ale po roku. Patrzę sobie w tamtym roku. Wyobraźcie sobie, w tym roku raz tak jest, bo tam się z tym Nowym Ładem e, takim po Jakieś inne słowo muszę znaleźć. Tak się popsuło, że stwierdzili, że <laughs> tego się nie da już odkręcić łagodnie. Trzeba pozwolić podatnikom móc wybrać formę opodatkowania po. No bo na przykład wybrałem sobie ryczałt piętnaście procent zamiast dziewiętnaście plus dwadzieścia trzy i dziewięć, a na skali jest dwanaście. No to, to pozwolili. I teraz wyobraźcie sobie co taką sytuację. Patrzę dzisiaj, będąc uczciwym podatnikiem, trzeba płacić kasę yy, na państwo, tak? I dzisiaj sobie patrzę tak. Na skali bym zapłacił dwanaście, na liniowym piętnaście, na ryczałcie osiem. To chcę na osiem i płacę uczciwie. Czemu tak nie jest? Rozumiecie? Ja dzisiaj muszę wymyśleć, jakie ja będę miał przychody i koszty w dwudziestym trzecim roku, a przecież nie wiem. Przyjdzie do mnie pani Karolina i mówi, panie Eryku, ee, zrobi pan dla mnie tą inwestycję? Zrobię. Ja patrzę, zgodziła się, kurde, zarobię dwie stówy więcej, nie? Ja jestem na skali. Muszę coś robić, muszę zmieniać, kombinować, wymyślać, bawić się tymi sprawami organizacyjnymi, zakładać nową spółkę. A ja chcę uczciwie zapłacić podatek. Na koniec roku patrzę, na liniowym tyle, na skali tyle, na ryczałcie tyle. Czemu tak nie można zrobić? Przecież państwo nie powinno być opresyjne. Państwo powinno nam pozwolić uczciwie płacić podatki. Ale to się nie udało. Skala jest fajna. Eee, będę te apele ciągle nagrywał i tam wysyłał do nich. Eee, może TikToka nagram, to obejrzą. Wiecie, że mamy TikToka? Mamy TikToka dwa tygodnie, najlepszy film sto osiemdziesiąt tysięcy. To mój syn robi z, kump-, z kumplem. Wchodzą, chodzą do Władysława czwartego i tam kazałem im zrobić analizę mediów społecznościowych. Zrobili analizę i mówi mi, tato, musisz mieć TikToka. Ja mówię, weź synek, ja nawet nie mam na telefonie TikToka. Musisz mieć, my to wszystko zrobimy. Sami wszystko robią. Piszą godzinki, ile pracują. Wiecie, wiecie Państwo, że się dzieciom teraz płaci na zlecenie. Całą kasę, co się im płaci, to się na zlecenie, bo jest bez podatku, a w koszty idzie. Wiecie o tym? Nie wiecie? To jest tak, że jak kiedyś córka u mnie pracowała, to jej dawałem dwa tysiące. Tak, bo pracowała. No i sobie nie zawracałem głowy tymi wszystkimi rzeczami, bo to bez sensu, nie? A teraz jak u mnie pracuje i daję jej te dwa tysiące na umowę zlecenie, to jest bez zusu i bez podatku. W związku z tym ja mam swoje dwa tysiące przysłowiowe kosztów i nie płacę od tego grosza. Najlepsze są koszty takie, które nic nie kosztują. W związku z tym zastanawiam się teraz, czy jak płacę mojemu synowi, bo on piszą te godzinki, tam mamy stawkę ustaloną, bardzo przyzwoitą i on ma trzydzieści złotych, to jest trzydzieści złotych, nic nie potrącam. To się zastanawiam, czy mu kieszonkowego tak nie wypłacać.
No bo wypłacę z firmy i mam od razu, nie wiem, koszty mam do tego, tak? Czy mu płacę dwieście złotych, czy pięćset, to mam w koszty. To tak myślę sobie, nie, tam. Potem mi jego matka powie, że przestałem mu płacić kieszonkowe, tylko już musi pracować, nie? Więc z tym się wstrzymam.